Szczęście było dzisiaj po naszej stronie w tym spotkaniu, także bardzo fajnie, że, że wygraliśmy w końcówce tego spotkania, trzy punkty jadą do Zabrza.
Dzisiaj mieliśmy wygrać ten mecz, a nie, a nie grać ładnie. No, nam są potrzebne punkty, trzeba grać. Nie wyszło, tym bardziej, że tak jak pani powiedziała, byliśmy lepszą drużyną.
Tak, nie? Tak, jest bramek, tak. Tak. No tak.
No tak pred zápasom som to ani ja sám nečakal, takže ja veľa brániek nestrieľam. Dneska sa mi podarili dve a som, som rád.
Ja po sześciu.
Brawa dla zawodników. Myślę, że spotkanie było pełne emocji, pełne dramaturgii, trzymające w napięciu do ostatniej sekundy.
Jak to dobrze, że mecze trwają dziewięćdziesiąt cztery minuty.
dziewięćdziesiąt minut.
W Ekstraklasie to ten dzisiejszy mecz musimy wygrać. Derby zawsze wyzwalają w zawodnikach dodatkowe emocje. Wprowadzają ich, przypomnę, uczestników.
No tak pred zápasom som to ani ja sám nečakal, takže ja veľa brániek nestrieľam. Dneska sa mi podarili dve a som, som rád.
Jak ocenisz postawę Polonii w tym spotkaniu swoich byłych kolegów ze Słowacji?
Tak ukázali, že sú dobrí, dobrí futbalisti. Hlavne Miro Barčík dneska predvedol veľmi dobrý výkon a hral naozaj dobre.
W kolejnym meczu, tak jak z Legią, mieliście szczęście w ostatnich minutach. Gracie maksymalnie skoncentrowani do ostatnich minut.
Tak, tak sa hrá fotbal. No. My, my sme sa snažili, snažili až do poslednej minúty. Po vylúčení Michala Pazana to nebolo ľahké, viac sme, viac sme bránili, ale podarila sa nám jedna kontra, strelili sme víťazný gól.
Dzisiaj mieliśmy wygrać ten mecz, a nie, a nie grać ładnie. No, nam są potrzebne punkty, trzeba grać. Nie wyszło, tym bardziej, że tak jak pani powiedziała, byliśmy lepszą drużyną, szczególnie w drugiej połowie, ale nie udało się. Wiedzieliśmy, że Górnik jest solidną drużyną, walczącą o każdy centymetr boiska. Wiemy, że grają pressingiem, ostro nie odpuszczają, dlatego, dlatego zdawaliśmy sobie sprawę, zresztą każdy w lidze, każdy się zna i, i tak jak my pewnie ich niczym nie zaskoczyliśmy, tak oni nas. Mecz do taki do, do jednej bramki jak derby.
Też sobie stworzyliśmy w pierwszej połowie kilka sytuacji, no Polonia też miała swoje sytuacje, nie wykorzystała, my wykorzystaliśmy swoje i wygrywamy w tym spotkaniu.
Dzięki tym trzem punktom zapewniliście sobie również tytuł najlepszej drużyny na Górnym Śląsku.
No zgadza się, no to też bardzo fajne wyróżnienie, że, że akurat tutaj na Śląsku jesteśmy drużyną taką, która prowadzi w tej statystyce, ale tak jak powiedziałem, no najważniejsze to jest to, co, co, co się dzieje w lidze i w tej chwili mamy tam kolejne trzy punkty dopisane i myślę, że ku temu zmierzamy, żeby się utrzymać spokojnie.
Naprawdę grali ambitnie, chcieli ten mecz dzisiaj wygrać.
Tak, myślę to, co nam zabrali na jesień. W niektórych meczach to odzyskujemy to na wiosnę. Wszystko się równa zeru, także jeszcze coś może odzyskamy.
Ugramy więcej, co?
Tak.
Ciężko jednak powiedzieć, że szczęście sprzyja lepszym, bo to Polonia, można powiedzieć, stworzyła sobie więcej sytuacji.
No może fakt, czy ja wiem, czy więcej, może więcej dlatego, że ostatnie dziesięć minut grała z przewagą i, i myśmy musieli wtedy zagrać troszkę wabangi i kryliśmy po prostu jeden na jednego. Przewagę, przewaga była po stronie Polonii, ale, ale opłacało się, bo można powiedzieć, że to był element taktyczny. Polonia za bardzo chciała atakować, nie myślała już o, o swoich tyłach, a myśmy to bardzo fajnie wykorzystali. Grzesiu, jak ty to widzisz? Dobrze.
Myślę, że pierwsza połowa była jak najbardziej pod nasze dyktando, graliśmy dobrze w piłkę. Zabrakło, zabrakło na pewno bramki. Myślę, że gdzieś od sześćdziesiątej minuty daliśmy się w grę Polonii, gdzie było sporo chaosu i to było młyn dla nich. Potem czerwona kartka, karny, który no, był to był, ale ważne, że wygraliśmy.
Był to twój pierwszy mecz od kontuzji w spotkaniu z Lechią. Jak się czułeś?
No na pewno były momenty ciężkie, ale, ale myślę, że w miarę jak po, po paru jednostkach treningowych, myślę, że to w miarę wyglądało. Najważniejsze zwycięstwo, także z tego jestem najbardziej zadowolony.
Te trzy punkty zapewniły również to, że Górnik Zabrze w tym sezonie jest najlepszą drużyną na Górnym Śląsku. Czy to też ma jakieś znaczenie dla was?
No, czytałem to dziś rano.
Tak?
Także mamy szansę być liderem
Ale na Górnym Śląsku.
na Górnym Śląsku.
Nie, to chodzi nam o to, że my chcemy być liderem w ogóle w całej Polsce.
Ej, tego wy, to wytniemy.
To wytniemy?
<laughs>